Cześć wam moi drodzy, z tej strony Dawid, po raz kolejny witam was na odcinku z Farming Simulator dwadzieścia dwa. E, tak jak widzicie, aktualnie lecimy sobie z jajkami. Miałem wam jeszcze pokazywać e, odcinek z października, mm, ale stwierdziłem, że w sumie e, pokazywanie wam w zasadzie skoszenia trawy i, i zebranie jej na siano mija się z celem, tak zebrałem to na szybko, wrzuciłem i, yy, i w zasadzie nie było sensu tego nawet, tego nawet nagrywać. Wyszło mi tam cztery belki, także, yy, także tutaj się na tym bardzo nie skupiałem. Tak jak widzicie, aktualnie robimy sobie yy, wywozy poszczególnych, yy, poszczególnych rzeczy, więc najprawdopodobniej trochę odcinek będzie cięty, żebyście po prostu zobaczyli, co jest yy, w jakiej cenie sprzedawane. Ja przyznam szczerze, nie pamiętam, czy wyłączałem sobie, mm, czy wyłączałem sobie ruch uliczny. Zobaczymy, możliwe, że jest wyłączony, więc, więc trzeba będzie go ponownie włączyć. To, co warto wam, myślę, powiedzieć, to przepraszam za to, że mnie przez pewien czas tutaj nie było. Trochę miałem przerwy od komputera, nagrywania i w ogóle powiedzmy trochę takiego krótkiego resetu. Odwiedziłem rodziców, trochę im pomogłem. Na moim Instagramie też pojawi się parę nowych, nowych postów za chwilkę, też pewnie dostaniecie informację, że tak powiem, co się dzieje u mnie na działce, bo też trochę przygotowań do zimy się pojawiło. Też się zastanawiam, czy w zasadzie pokazywać wam, co się zmienia na działce, jeśli chodzi o jeśli chodzi o, o sam sobie ogród taki, powiedzmy, rośliny typu, typu jakieś kwiaty, trawa i tak dalej, bo też tym, też trochę się tym bawię, ale z drugiej strony trzeba, na pewno będę chciał też pokazywać po prostu to, co, to, co było do tej pory, czyli, czyli jakieś warzywka, ogarnianie tego wszystkiego i, i tak, żebyście też widzieli, jak to delikatnie sobie przygotować, żeby sobie zebrać to, co w zasadzie, to, co w zasadzie chcecie sobie wyhodować na waszym, na waszym podwórku. Dobra, czy ja w dobre miejsce przyjechałem? Mam nadzieję, że tak i przyznam szczerze, nie mam zamiaru się jakoś bardzo nad tym skupiać. Trochę kasy trzeba odzyskać tutaj. Yy, może trochę kredytu spłacić. Na ten moment yy, zobaczymy, bo miałem jeszcze nadzieję na kupienie, przyznam szczerze, yy, na kupienie e, paszowozu, żeby też tam wjeżdżać do, do naszych krówek, bo one nam się e, powoli już zaczynają, że tak powiem, ogarniać. No póki co są nakarmione, no ale tak jak myślę, jest wyłączony ruch drogowy. Póki co krówki są nakarmione, będziemy je pewnie dorzucać e, sianem i kiszonką. No i właśnie też pytanie, czy, czy sprzedawać w takim razie tą kiszonkę, czy, czy robić tutaj już mm, czy robić już tutaj e, po prostu e, T M R dla naszych, e, dla naszych krów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na ten moment mają e, siano wrzucone, póki co jako takiego mleka w zasadzie nie dają, bo to są jeszcze jałówki, czekają na pierwsze wycielenie, więc, e, więc jeszcze chwilę do tego, e, do tego dawania mleka mają. Także zobaczymy, może na ten moment wyjedzą to siano, które mają i zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Z drugiej strony też na dłużej by mi to starczyło, no bo te siana, tak jak mówiłem wam, belek wyszło mi cztery i przyznam szczerze, nie wiem czy... Nie, bo już strych miałem, znaczy mój strych, taką stodółkę miałem pustą, więc może się niestety okazać, że, że lepiej mi wyjdzie właśnie dawać tutaj T M R, bo, bo będzie mi to na dłużej starczało to, co mam, to, co mam u siebie zebrane. Dobrze wjechałem, proszę Państwa, jeszcze pamiętam. Nie było mnie tu ponad tydzień i przyznam szczerze, też tak trochę z doskoku to wszystko, e, to wszystko robię. Mam nadzieję, że o niczym nie pozapominam. E, tutaj jeśli chodzi sobie o nasze wywozy, jeśli dobrze pamiętam, to teraz co my mamy? Mamy listopad, poszły jajka. Po jajkach chyba w grudniu. No, no tak, musi się zapisać, bo dawno się nie zapisywało. Zobaczmy, co my mamy dalej. W grudniu mamy rzepak do wywozu. Potem będzie sporo wywozów w styczniu. Słomę na pewno będziemy chcieli trochę wywieźć. Także to jest do przemyślenia. No i tak jak widzicie, już obornik i gnojówka się tworzą u naszych krówek, także będzie można to też powoli wykorzystywać. No na pewno nie na tą zimę, ale może na wiosnę jakąś gnojówkę rozlejemy, może się uda e, przemyśleć też e, obornik na koniec przyszłego roku. Wiele się tego nie tworzy, to jest około tysiąc pięćset na dzień, w zasadzie na miesiąc, ale przy czterech krówkach to jest powiedzmy akceptowalne.
Pszenicę na pewno musimy zostawić dla kur. Owies będzie do sprzedania, rzepak do sprzedania i do sprzedania trochę słomy. Czyli mamy tak, mamy grudzień i potem w styczniu musimy przypilnować. Yy, także co, na ten moment ja wam chyba będę robił krótką przerwę, żeby też tutaj nie trzymać was. A jak się zacznie jakiś, że tak powiem, dalsza część odcinka, to po prostu to nagram, żeby to też ładnie wyglądało. A właśnie, tu zanim sobie wjadę, pokażę wam. Mam nadzieję, że będzie to fajnie, wy-, wyłączę go, bo mi tu za bardzo ryczy. E, tutaj, tak jak mówiłem, wrzuciłem sobie sianko, także trochę go jest. E, kiszonka się już tam ufermentowała po trzy i pół tysiąca litrów. Patrząc na to, że cztery, e, siana mamy, a tego się mniej wie-, cztery bele siana, tego się po mniej więcej tyle samo rzuca, tu jest po trzy i pół tysiąca litrów, a te bele mają cztery i pół tysiąca litrów. No mniej więcej cztery, pięć, cztery bele, myślę, że można było raz, dwa, trzy, cztery, dwie bele nie opłaca się wywozić. Dobra, nie było tematu, nie wywozimy tego w takim razie. E, także tak jak mówię, za chwilę się widzimy na kolejnych wywozach. Najprawdopodobniej teraz będzie to rzepak. Za chwilę się widzimy. No i jesteśmy z powrotem, tak jak mówiłem, rzepak już załadowany. E, także lecimy go sobie wywieźć, tylko może w sumie sprawdźmy sobie, gdzie go mamy wywieźć, bo sobie tego nie sprawdziłem. E, targ... Aha, e, dobra, mam nadzieję, że sobie zaznaczyłem go, gdzie ten rzepak ma jechać. Aha, czyli standardowo na nasze, na nasz daleki skup. Dwie rzeczy, o których zapomniałem wam, w zasadzie powiedzieć, dwie albo trzy. Po pierwsze, zmieniłem sobie teksturę belek sto dwadzieścia pięć i sto pięćdziesiąt z siana i słomy. Według mnie dużo przyjemniej to wygląda, fajnie to w miarę powiedzmy... O kurde, myślałem, że minę. Fajnie, realistycznie to wygląda, także to, także to sobie zmieniłem. Dwa, weszła aktualizacja tej mapy i przyznam szczerze, nie mogę sobie przypomnieć, jakich wcześniej tutaj ustawień oświetlenia używałem, także mam nadzieję, że te, które mamy teraz, będą w porządku. Jeśli nie, no to dajcie znać, może wy macie jakieś swoje yy, oświetlenia. Jeśli nie, no to będziemy szukać albo z gotowców, może jakąś... Ha, pytanie właśnie, czy to nie było jakieś oświetlenia mapy, które usunąłem, bo ostatnio trochę porządków w modach robiłem i usuwałem kilka rzeczy, także no to też jest kwestia do, do sprawdzenia. No ale tak czy inaczej, te dwie rzeczy na pewno się tutaj zmieniły.
Yy, co jeszcze? No za chwilę będziemy musieli jakiś kredyt trochę spłacić, pewnie w zimę. Yy... A, no i też się zastanawiam, czy korzystać z promocji, która wyskakuje. No powiedzmy sobie szczerze, dość fajne by to było, by to mogło być. O, o przepraszam was bardzo. <clears throat> Niby urlop, a człowiek i tak od rana zapiernicza, coś robi. W tym przypadku akurat fizycznie i przyjemnie, bo to, bo to u siebie, no ale co nie zmienia faktu, że, że delikatnie człowiek zmęczony jest, także musimy sobie po-, pomyśleć o tych promocjach, bo akurat o ile teraz, ja sobie włączę tutaj tempomat, no na kurczę, no jest trochę za duży jeszcze na ten moment dla nas. E, ciągniczek, gdzie my jedziemy, dobra, tą drogą do końca. Trochę za duży dla nas ten ciągniczek, który jest na promocjach, ale był taki fajny, który kurczę kosztował dwadzieścia dwa tysiące i można byłoby sześćdziesiątkę na niego wymienić, no ale też mówię, nie chciałem tutaj wyskakiwać, że, że nagle sześćdziesiątki nie ma, a mamy jakiś inny, inny traktor, także e, tak na przyszłość od razu mówię, jeżeli by coś mi przy przewijaniu wyskoczyło na, na jakiejś fajnej promocji, to pewnie też będę się starał to, to kupić nawet z delikatnym kredytem. Na początku twierdziłem, że nie chcę go jakoś bardzo, e, bardzo dużego kredytu zaciągać, ale z drugiej strony jak patrzę, że to jest kilkaset złotych miesięcznie tutaj raty, to może się okazać, że, e, że wygodniej będzie go zaciągnąć i rozwijać się bardziej, niż tutaj się jakoś sztucznie ograniczać. Ale powiem wam, że ja włączę sobie jednak ten ruch drogowy, bo tutaj się strasznie nudno mimo wszystko. Mimo wszystko zrobiło. Może ktoś tu zacznie jeździć, to będzie też delikatnie przyjemniej. No tutaj mamy kawałek drogi, no ale też sobie zarobimy na tym rzepaku. Zostanie nam owiec, zostanie nam słoma. W sumie sobie nie sprawdziłem tego, jak to teraz wygląda. Słoma osiemdziesiąt osiem, myślę, że można jechać sprzedać. Owiec tysiąc dwieście, no ale na owiec poczekamy, ale w sumie sobie słomę polecimy na tym odcinku. Też tak myślę, bo miałem zostawić jej tak dużo, który, co jest na, na strychu, a zobaczę, czy mi się uda dwie przyczepy moje połączyć, które mam i na nie wrzucić, y, automatyczny załadunek i, mm, i sobie to wywieźć, bo przyznam szczerze, że to byłoby najwygodniejsze, dwie tak, dwa takie zestawy wywieźć. No i to jest właśnie ten minus, że mamy stałą kamerę tego naszego ciągnika i nie możemy tego przestawić. Yy, tak jak mówię, na podwójnych przyczepach myślę, że fajnie by się to wywoziło, fajnie by to wyglądało. Także wracamy sobie na farmę, przepniemy się od razu w tamte dwie przyczepy. Mam nadzieję, że się to uda pospinać i że to będzie bardzo przyjemnie wyglądało w naszym, w naszym transporcie.
Och, musiałem sobie przepić trochę, bo od rana człowiek zapiernicza. Takie bicie jest po godzinie dziewiętnastej, także jeszcze za chwilę trzeba skoczyć psa wyprowadzić <clears throat> i powoli można kończyć ten dzień. Mam nadzieję, że teraz uda mi się trochę więcej tych odcinków nagrać, trochę więcej się będzie działo. No tak jak mówię, czy mamy właśnie już te krowy, to będą jakieś wywozy. Powinno się zacząć trochę więcej, trochę więcej dziać na tym gospodarstwie. I też tak sobie ostatnio przeszukałem trochę modów, są fajne mody, muszę jeszcze je posprawdzać, jeśli chodzi o mm, sieczkarnie mocowane do ciągnika, może by coś w ten deseń zrobił, może jakąś kiszonkę by tym krowom naszym wymyślił, kwestia do ogarnięcia. A powiedzmy sobie szczerze, raczej by się nam coś takiego przydało, tylko przyznam szczerze, nie bardzo wiem, gdzie to ogarnąć. Także <clears throat> musiałbym jakiś silos paszowy, może w ogóle przemodeluję sobie tamtą, ten nasz silos na obornik, może go przerobię na paszowy, a może ten na obornik postawimy w jakimś innym miejscu, rozdysponujemy te, te headery w inne miejsca, ale to myślę, że to już na przyszły odcinek <clears throat> albo w ogóle na przyszły, na przyszły sezon, <clears throat> sorry, żeby zobaczyć, czy w ogóle będzie nam się chciało za tą kiszonką, że tak powiem, jeździć. No i że, czy w ogóle te, te sieczkarnie mocowane do ciągnika będą nam się fajnie zgrywały, bo tu z tego co pamiętam, właśnie, ja tu nie mam przedniej, przedniego tuza, więc muszę zobaczyć, czy te sieczkarnie są mocowane na przód, czy na tył, bo jeżeli na tył, no to jest wszystko w porządku, przymocujemy do nich, yy, przymocujemy do nich yy, przyczepę. No właśnie, są przyczepy by trzeba było ogarnąć. Kurczę, to jest kolejna inwestycja. Dobra, muszę chyba pilnować tych, yy, tych naszych promocji i myślę, czy tą jedną naszą platformę nie sprzedać, nie kupić jakiegoś małego auta, którym będę woził te, yy, te nasze jajka. No bo powiedzmy sobie szczerze, jajka to jest cztery, maksymalnie pięć palet, może jakiegoś małego busa, vana by kupił i, i by to woził, zawsze by też było coś innego, nie tylko ciągnik z przyczepą, a, a zawsze ta, ta nasza platforma mogłaby pójść na, na sprzedaż. Chociaż z drugiej strony mam nadzieję, że się będzie przydawała chociażby w tym sezonie na, na wywóz naszych, naszej słomy. Czyli w sumie tak, tu sobie dojechaliśmy.
Okej. No kurczę, to drzewo to jest chyba pierwsze do wycinki. Coś czuję, że szykuje się sezon z jakiejś wycinki lasu, chociaż drobnej, żeby się tych drzew niebezpiecznych tutaj dla mnie, dla mnie pozbyć. Tak, wiem, że to ja jestem bardziej niebezpieczny dla drzew niż one dla mnie, ale z drugiej strony byłoby to kolejne urozmaicenie tego, co się na farmie dzieje. Dobra, odstawiamy sobie ten rozrzutnik, wrzucimy go sobie tutaj pod syp od razu. Ehm, o, zdążyłem wyhamować, jestem super. Okej. Okay. Myślałem, żeby zacząć na niego sypać owies, ale wtedy nie będziemy tego owca widzieli na naszym porównaniu. Także myślę, że póki co tego nie będę robił. Wprowadzimy go sobie tylko tu pod syp, niech sobie stoi, czeka ładnie. Okej. No i też się zastanawiam, czy nie wrzucić sobie tutaj manualnego podczepiania, byłoby to trochę więcej urozmaicenia. Z drugiej strony pytanie, czy nie byłoby to już za dużo takich rzeczy manualnych, żebyście też mieli jakieś porównanie, yy, żeby to też nie zrobiło się zbyt nudne. To, co sobie zapomniałem sprawdzić, to niech nas zaprowadzi. Tu mamy jedzonko. A, yy, i wiem, czego wam jeszcze nie powiedziałem. Nie powiedziałem wam o tej modyfikacji. Tutaj od razu nam ona liczy, ile zboża potrzebujemy, żeby przez rok utrzymać taką ilość zwierząt. Więc w sumie na ten moment mamy sobie tutaj sto osiemdziesiąt, czy jest coś za dużo? No właśnie, trzydzieści musimy sprzedać. dwadzieścia dwa, dziesięć, czternaście, trzy. No to trzydzieści, a ile ich tu jest w ogóle? pięćdziesiąt. Nie, no to sprzedamy sobie to trzydzieści jeden, które, które nam powiedzmy przeszkadzają. Ja nie wiem, czy one by się... Aha. Czy one by się sprzedały po tym roku, ale już dobra. dwadzieścia dwa miesiące to są te. Jeszcze jedna chociaż. O dobra. Żeby już było na pełno. Mam nadzieję, że zdrowie wrzuci, wróci do, do pełna, czyli tutaj mamy... O, i dwadzieścia pięć tysięcy powinno być. Ok. Zobaczmy sobie, czy my tutaj mamy zaczep przy tej No teoretycznie zaczep jest, czyli mamy nadzieję, że się to nam uda połączyć. Dobra, sprawdzamy, no nie ma co czekać, nie ma co się zastanawiać. Jeśli tak, no to zrobimy dwa pełne takie transporty słomy. Mm, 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 mm. Dobra, teraz tak, to sobie musimy zamknąć, bo nam będzie przeszkadzało, to chyba nie. Tu jest ok, czyli przejdziemy sobie tędy. Tu sobie otwórzmy, tu sobie otwórzmy. Ok, bo tam nie, nie wprowadziłem tej przyczepy samozbierającej. To będzie dla nas utrudnieniem. Mam nadzieję, że niezbyt wielkim. No jeszcze z tą kamerą, której nie da się przestawić, w tym John Deere też będzie, będzie ciekawie. No zobaczymy, może się, może się to uda. A jak nie, to powiedzmy sobie szczerze, taką przyczepę i ręcznie idzie podciągnąć, więc zaraz sobie ją Zaraz sobie ją podciągniemy, gdyby się nie udało. Może? Może nie będzie tak źle. No i pięknie. Ok, mamy podłączone. Sprawdźmy sobie, co jest co. Tu mamy pozycję transportową. Tu wyłączmy. I tu potrzebujemy okrągłe sto dwadzieścia pięć. No to się może okazać, że my tu na tej pierwszej naszej palecie wywieziemy, tę platformie załadujemy więcej niż na tamtej. I to będzie trochę śmieszne. No i pytanie, czy my się zmieścimy tu, czy będziemy zaraz to... No chyba coś czuję, że jednak nasza próba... O, proszę, udało się wyjechać. No dobra. Zaraz się okaże, że tu pojedziemy jednym transportem, a nie dwoma. Bo może się okazać, że nam braknie belek na dwa transporty. No okej. Jak się, jak wyglądają nasze pozostałe? Czyli w zasadzie potrzebujemy jeszcze jednej belki na tył. Czyli polećmy sobie ją, zrzućmy stąd. Już nie będziemy się tutaj bawić w konwenanse i, i w to, jak to wygląda, jak tam kurki rozmnażanie, dwadzieścia, krówki rozmnażanie dwadzieścia procent, chwila zejdzie, dobra. Okej, złapałem dwie, niech będą dwie. Oho. To jest ciekawe.
Okej, tylko teraz pytanie. Jeszcze jedno. Dlaczego nie pokazuje nam tu jednej belki? Czemu to jest jedenaście na jedenaście? Dobra, to przenieśmy sobie jeszcze jedną i myślę, że chyba pojedziemy tylko tym jednym transportem. dwadzieścia dwie bele sprzedamy. Powinno być wystarczająco póki co na sprzedaż. No i też tak jak mówię, wrzuciłem tutaj sobie nowy, nowy, nową teksturę tych belek. No wygląda to według mnie dużo lepiej niż tamta oryginalna, że tak powiem. No i teraz jest dwanaście na dwanaście. Czemu tam było jedenaście na jedenaście? Bladego pojęcia nie mam. Czy ja na te tylne mogę założyć? Nie mogę założyć. To jest minus troszeczkę. Dobra, sprawdźmy sobie, gdzie z tym jedziemy. I okej, strych. Miejsce jest oznaczone. Jak to wygląda? Gdzie to jest? Okej, czyli sobie lecimy tam, gdzie już kiedyś byliśmy. No i teraz modlimy się, żeby nam się ta nasza... żeby nam się ten nasz transport nie przechylił w żadnym miejscu. sześćdziesiąt tysięcy. Ponad sto tysięcy litrów mamy na pewno tej naszej słomy. No i pytanie jest, no nie wiedzie w nas, już się bałem. Można by w sumie jechać dookoła tego, tak rzeczywiście stosować tutaj, że byłaby to jednokierunkowa, ale z drugiej strony powiedzmy sobie szczerze, nie jeździ tych samochodów jakoś super dużo, żeby się tym bardzo, bardzo przejmować. No i myślę, że dzisiaj też wywieziemy już tą słomę i to będzie nasz... Mm, i to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Powiedzmy sobie szczerze, ja też po tej przerwie nie chcę tutaj super długiego odcinka robić, no bo to jakby nie patrzeć, też muszę tutaj wrócić do normalności w nagrywaniu, także pewnie chwilę będziecie musieli mi dać, żeby tutaj wrócić do jakichś regularnych nagrywek. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę coś nagrywał, ale myślę, że fajny wyszedł ten odcinek z transportu, ze sprzedaży. Zobaczycie, ile mi tutaj tego wyjdzie. Mamy dziewiętnaście sześćset dwadzieścia pięć, może więcej się nawet uda. I w sumie chyba bym sobie spłacił kawałek kredytu, ewentualnie jeżeli się okaże, że że coś będzie fajnego do zakupu, czy stwierdzę, że sobie jakieś pole chcę dokupić, to będę ewentualnie dobierał kredyt. Tak jak mówię, nie będę się też na nim skupiał, bardziej chodzi mi tutaj o to, żeby nie tracić na tym kredycie, w sensie jeżeli nie potrzebuję pieniędzy aktualnie na koncie, to będę spłacał, żeby odsetki na darmo nie, nie leciały. A jeśli się okaże, że będę potrzebował jakiegoś zastrzyku gotówki, to będę po prostu brał dodatkowy kredyt. Nie będziemy się tu bawić w konwenanse, że to jest powiedzmy mało realne czy coś takiego. Autoload w tych moich przyczepach też super realny nie jest, a jakoś tragedii z tego powodu nie widzę. O proszę. Zaraz się okaże, że nasz John Deere nie będzie w stanie wciągnąć takich takiego ładunku. Nie, no tego to się nie spodziewałem. Okej, uślizg ma ładny, tak jak widzieliście tam w prawym dolnym rogu ponad czterdzieści procent w pewnym momencie się włączyło. Co jakby nie patrzeć, było dość niespodziewane. Ale dobra, jesteśmy już na górze, wjeżdżamy sobie na skup, sprzedamy i myślę, że to będzie wystarczająco na dzisiaj, żeby też, tak jak mówię, ja raz, żebym miał troszkę krótszy odcinek, dwa, żebyście też się nie musieli zbyt długo ze mną męczyć po powrocie, bo to też zdaję sobie sprawę, że może nie być najciekawszy odcinek, jaki mógł powstać po tej kilkudniowej nieobecności. No nie wierzę, zaczepiłeś naprawdę o linkę? Ej, o co on tu zaczepia? No okej. Tu jest pięć, o nawet. Okej. I jak to wygląda? No i prawie trzydzieści tysięcy. Także myślę, że na ten moment będzie to wystarczające. Widzimy się w następnym odcinku. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że już z czymś ciekawszym do roboty. Dzięki za to, że byliście. Trzymajcie się. Cześć, na razie.